W Kaboom City superbohaterowie mają całe miasto pod kontrolą. Panuje ład i porządek. Jednak w tym czasie w tajnym laboratorium złoczyńców podstępny profesor K pracuje nad nową tajną bronią, nad złowieszczym eliksirem mocy, który ma zwiększyć siłę superzłoczyńców. Metodą prób i błędów testuje różne odmiany swojego eliksiru.
Oj, chyba mi coś nie wyszło. Miał zwiększyć swoją moc, a wyparował. Muszę to jak najszybciej naprawić. Tym razem powinno się udać. Udało się! Właśnie o to mi chodziło.
Po wielu próbach udaje mu się stworzyć zmutowanych superzłoczyńców, którzy posiadają specjalne moce. Złośliwy Spike Roller przybywa ze swoją drużyną Spike Power Team, aby zrobić sporo zamieszania w Kaboom City. Swoim ogromnym pojazdem naszpikowanym różnymi detalami jest gotowy zniszczyć wszystko, co stanie mu na drodze. Towarzyszą mu trzy Zinksy, które mogą strzelać dyskami i połączyć się z głównym pojazdem.
Maksimum mocy złoczyńców! Z moją nową drużyną zaatakujemy bohaterów. Jeszcze dzisiaj zaskoczymy naszych wrogów i przejmiemy władzę nad miastem.
Tak jest, szefie.
Specjalna grupa profesora K wjechała do miasta Kaboom City. Spike Roller swoją ogromną siłą dewastuje budynki.
Haha, zniszczę wszystko, co stanie na mojej drodze.
Popamiętają nas na zawsze. No nie, superzłoczyńcy znowu zaatakowali.
Mają jakieś nowe pojazdy, które zgniatają i miażdżą. Tym razem to chyba nie mamy z nimi szans.
Masz rację, musimy się na razie wycofać. Wołajmy pozostałych, nie mogą tu zostać.
Ha, ha, ha! Udało się! Miasto jest nasze! Profesor K będzie z nas zadowolony.
Tak jest, możemy wezwać wszystkich naszych. Urządzimy niezłą imprezkę.
Imprezę, o jakiej jeszcze nikt nie słyszał! Ha, ha, ha!
To na pewno wszystko sprawka profesora K.
I co teraz zrobimy?
Coś musimy wymyślić i to szybko. Chyba wpadłem na pomysł.
Jaki?
Podobno dawno, dawno temu nasi przodkowie zbudowali tajną wieżę treningową, której jeszcze nikt do tej pory nie testował.
Serio?
Tak, musimy koniecznie ją odnaleźć. Może dzięki niej uda nam się pokonać superzłoczyńców. Ruszajmy!
Wow!
Superbohaterowie dotarli na miejsce.
Wow, robi wrażenie. Jest taka ogromna.
To jest właśnie ta wieża treningowa, o której mówiłem, a tam jest chyba jej strażnik.
No proszę, ktoś nas w końcu odwiedził. Świetnie, bo już nudno się tu robiło.
Pilnie potrzebujemy waszej pomocy. Złoczyńcy przejęli miasto Kaboom City.
Nie ma sprawy! Wieża treningowa jest do waszej dyspozycji. Pozwoli wam zdobyć ogromną wiedzę i umiejętności w pokonywaniu wrogów. Ale pamiętajcie, że tylko wytrwały trening przyniesie efekty.
Jesteśmy gotowi!
Chodźcie, pokażemy wam, z czego i jak możecie korzystać. Tu są dopiero emocje. A teraz patrzcie, jak lecę!
Wow, nieźle.
To kto na ochotnika?
Let's rock.
O nie, ale mega wysoko!
Zajmij teraz swoją pozycję!
Ła, ja lecę!
Wow! Jak było?
Strasznie kręci mi się w głowie.
Musisz patrzeć przed siebie i ćwiczyć. Ćwiczyć i jeszcze raz ćwiczyć.
Ja nigdy nie miałem lęku wysokości. Zaraz wyjadę na górę i pokażę wam wszystkim, jak to się robi.
Zobaczymy, zobaczymy.
Wow!
Czuję, że to będzie mój dzień. A nie mówiłem? Wieża treningowa to superowa sprawa.
Może poćwiczymy teraz celowanie w tarczę.
O, dobry pomysł. To jest niezmiernie przydatna umiejętność. Uwaga, idziemy teraz na kolejne stanowisko. No nie ociągać się. Ćwiczymy, ćwiczymy. Cel sam się nie dokona.
Ciekawe, czy to trudno trafić w taką tarczę. Zaraz się przekonamy.
Masz 3 podejścia. Zaczynaj.
Ha, ha, ha. Ma się ten cel i spryt. Ciekawe, czy mi się uda.
Wyobraźcie sobie, że to wrogowie, a na pewno traficie. Dobrze ci idzie. Ćwiczcie, pamiętajcie, że trening czyni mistrza. Patrzcie, jakie to jest fajne.
A masz!
Ten pojedynek z hologramem najbardziej mi się podoba.
Ciekawy jestem, czy na żywo byś tak kozaczył.
Pewnie, że tak. Już nie jeden raz pokonaliśmy złoczyńców, to i teraz nam się uda, zobaczysz.
Nie kłóćcie się, tylko trenujemy. W końcu po to przyszliśmy.
Słuchajcie, dobrze wam wszystkim idzie. Właśnie obliczyłem, że wasze moce wielokrotnie się zwiększyły, odkąd zaczęliście ćwiczyć na wieży treningowej.
Naprawdę? To super! I co teraz?
Trening dał efekty, musicie teraz bardzo mocno się skupić. Uwaga!
Level up.
Jest! Udało się!
Wow, co to?
Dzięki ciężkiej pracy stworzyliśmy ballon boxer, który posiada potężne pięści.
Oraz drużynę, która może doczepić się do głównego pojazdu i strzelać dyskami. Mega pojazd Ballon Boxer jest gotowy, by przewieźć wszystkich i bronić Kaboom City.
Niesamowite! Nie wierzę, że to się dzieje naprawdę.
Ruszamy do miasta Kaboom City, walczyć i zwyciężyć! Tak jest, superbohaterowie tak łatwo się nie poddają.
Powodzenia, trzymam kciuki!
Przybywamy, by bronić naszego Kaboom City! Do ataku! I tak oto zaczęła się zacięta walka między dobrem i złem. W ruch idą wszystkie chwyty. Drużyna Ballon Boxera skutecznie przedziera się przez budynki i atakuje swoich rywali. Spike Roller spróbuje przejechać Ballon Boxera. Obydwa pojazdy naszpikowane są ogromną mocą. Jednak pięści Boxera okażą się zdecydowanie silniejsze i wypychają go zdecydowanymi ruchami z miasta. Hurra! Chyba udało nam się ich wykurzyć! Tak jest, wygraliśmy! Znowu zapanuje ład i porządek! Ciężka praca zawsze wygra z oszustwem i podstępem.